Cześć wszystkim, tu Maxteria. Dziś przeniesiemy się w świat wiedźmińskich tajemnic. Poznacie postać pustelnika, eremity, którego Geralt spotyka na swojej drodze. To nie tylko sklepikarz, ale mędrzec, który zna sekrety o dzikim gonie i, co zaskakujące, sam może być czymś więcej niż zwykłym pustelnikiem. Zanurzmy się w jego historię. Oto cztery ciekawostki na jego temat. Głosu użyczył mu Włodzimierz Bednarski. Niewykluczone, że wzorce do jego postaci czerpano z Wysogoty. Posiada portret do dziennika, który jest wprawdzie dostępny w edytorze Dini i można go dodać dla jakiejś postaci, lecz w samej grze nie pojawia się on ani razu. Nie zmienił się po dokonaniu retekstury w edycji rozszerzonej. W oryginalnej grze komputerowej Wiedźmin posiadał taki sam model postaci jak druidzi czy Zdenek, lecz w edycji rozszerzonej doczekał się zmiany koloru włosów i brody z białego na czarny. Pustelnik występuje też w dodatku Wiedźmin 3 – Krew i wino. Mężczyzna medytuje na wyspie na jeziorze Lac Selawy. Czeka tam na śmiałków, którzy posiądą 5 cnót rycerskich, a następnie staną do ostatniej części testu, walki z nim samym. Sposób walki pustelnika jest dokładnie taki sam jak ofirskiego maga w Wiedźmin 3 Serca z kamienia. Po wygranej Geralt otrzymuje potężny miecz Aerondight. I to były nasze cztery ciekawostki o pustelniku, człowieku zagadce. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych opowieści ze świata Wiedźmina. A ja jestem Maxteria. Do zobaczenia w następnym odcinku.